Dzień dobry, moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku będziemy odwzorowywać popularne instrumentale z popularnych piosenek w swojej własnej aranżacji. Tak, w dzisiejszym odcinku przygotowałem dla was kilka popularnych bitów i pokażę wam, w jaki sposób zostały one zrobione, mniej więcej jaką techniką, może nie dokładnie, ale w taki sposób, w jaki sądzę, że zostały one zrobione, ponieważ nie jestem profesjonalistą, a totalnym zajawkowiczem. Jeżeli chcielibyście więcej odcinków tego typu, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, ponadto mam dla was bardzo ważną informację, ponieważ partnerem dzisiejszego odcinka jest LG i będę pracował na super ekstra monitorze, a jest to monitor Ultrafine Display Ergo 4K monitor z HDR10. Jest to 32-calowy monitor 4K o pokryciu przestrzeni barw DCI P3 95%, który posiada złącze USB typu C, które zapewnia szybką transmisję danych oraz zasilanie do 60 W. Muszę przyznać, że naprawdę bardzo się zaskoczyłem, gdy pierwszy raz zobaczyłem ten monitor, ponieważ jest on gigantyczny, nie sądziłem, że aż tak duży, a jego sporym plusem są na pewno kolory, które są dużo lepsze niż na ekranie monitora laptopa. W opisie macie więcej informacji na temat tego super funkcjonalnego i ergonomicznego monitora od LG, także zapraszam, kliknijcie sobie. Moi drodzy, pierwszym bitem, który dla Was dzisiaj przygotowałem, jest beat do utworu Mata Pato Inteligencja. Za produkcją tego utworu stoi użytkownik True Hippie. Jest to zagraniczny producent muzyczny, który wrzuca swoje bity na kanale YouTube o tej samej nazwie. Co ciekawe, kiedyś udało mi się odnaleźć na YouTubie beat, przy okazji szukania sobie innego instrumentala pod jakiś kawałek, który nazywa się Big Zoo Type Beat 2018 Victorious Grime Rap Instrumental 2018. I co ciekawe, kiedy sobie otworzymy ten instrumental, to usłyszymy Pato Inteligencję od Maty. Tak, jest to dokładnie ten beat, a co jeszcze ciekawsze, beat ten został zrobiony na podstawie pewnej paczki. Paczką tą jest trzecia edycja znanej paczki World Sounds of Kashmir. Tak się składa, że udało mi się zdobyć tą paczkę, mam ją tutaj zainstalowaną nawet w programie i podstawowym samplem, który użyjemy dzisiaj do kawałka Pato Inteligencja, aby go odwzorować, jest dokładnie Zong Hu, który brzmi w taki sposób. Co ciekawe, nawet program w tym momencie sam to zalupował i brzmi to identycznie. Pierwszą informacją, którą potrzebujemy do tworzenia tego bitu, jest sprawdzenie, jaka jest prędkość owego bitu. Na szczęście w internecie możemy znaleźć od groma stron, które nas informują. Wystarczy sobie wpisać na przykład Mata Pato Inteligencja BPM i odnajdujemy informację, że utwór Pato Inteligencja ma 137 BPM. Tak więc ustawiamy sobie 137 BPM, podstawiamy sampla Zonku, przycinając go w odpowiednim momencie. W oryginalnym utworze wybrzmiewa on 3 razy, następnie jest ucięty w połowie i pojawia się perkusja wraz z basem. A jeżeli chodzi o perkusję, jest to typowa perkusja dla gatunku, jakim jest UK Drill, ponieważ jest to perkusja składająca się z kicka, bardzo mocnego topowego kicka, klasycznego już trapowego hi-hata, klasycznego wysokiego trapowego werbla i pewnego bardzo charakterystycznego elementu, którego nazwy nie wypowiem, aby się nie zbłaźnić. Wydaje mi się, że jest to element perkusji. Brzmi to trochę jak jakieś bongosy, co w połączeniu daje nam bardzo energiczną, szybką perkusję.
Oczywiście to wszystko nie mogłoby się obejść bez wszystkim znanej już 808, która bardzo ładnie łączy się z tą perkusją. Tutaj oczywiście generalnie brakuje jeszcze kilku efektów, które na potrzeby tego filmu nie będę dodawał, bo nie znam się zbytnio na miksie masteringu, nie jestem jakimś specem w tym temacie, a dodaję zazwyczaj jakiś podstawowy delay, reverb i equalizer. Ale wracając, w całości pocięty sample i jeden pattern perkusyjny daje nam cały ten beat. No i w zasadzie poza kilkoma elementami klawiszowymi nic więcej w tym utworze nie ma. Jest to bardzo prosty beat, który możemy zawrzeć zaledwie w dwóch ścieżkach. Kolejnym bitem, który otworzymy, będzie beat do kawałka Reto Billy the Kid, który został zrobiony przez Kubiego producenta. Co ciekawe, utwór ten również nie posiada własnej autorskiej ścieżki MIDI, a został on samplowany z utworu, uwaga, teraz leci perfekcyjny angielski, A Fistful of Dollars by Ennio Morricone. Piękny angielski. O ile pamiętam, jest to utwór, który przygrywał jako soundtrack do któregoś z filmów kowbojskich, co pokazuje, że całość utworu jest bardzo fajnym nawiązaniem i została utrzymana w tym właśnie klimacie. Postanowiłem pójść troszeczkę innym tokiem. Z racji, że użycie oryginalnego sampla zapewne skutkowałoby wykryciem praw autorskich na moim filmie, postanowiłem samodzielnie odwzorować ścieżkę MIDI w programie. Udało mi się w Omnispherze znaleźć taki preset, który nazywa się Psychopathic Whistle, który brzmi tak. Moim zdaniem brzmieniowo jest to bardzo podobne, a następnie moim zdaniem było odpowiednie ułożenie ścieżki MIDI. Ponadto warto zauważyć, że oryginalny sample oprócz tego gwizdka zawiera w tle także bardzo charakterystyczny dźwięk gitary, który również postarałem się odwzorować przy pomocy Omnisphere'a. Bardzo, ale to bardzo zaskoczony byłem tym, jak prosta jest perkusja w tym utworze. Zobaczcie, wytłumaczę wam. Tutaj jest kick, który wybrzmiewa co 4 takty praktycznie, oraz klasyczny trapowy snare połączony z clapem i hi-hat. I całość brzmi naprawdę bardzo banalnie. I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że w większości utworów taką perkusję powielilibyśmy, a następnie zmienili jej parametry. W utworze Billy the Kid takiej rzeczy nie ma. Tutaj przez cały utwór przewija się ta sama perkusja. Ale oczywiście trapowy beat nie byłby sobą bez 808, która notabene również jest bardzo prosta w tym utworze.
Bardzo charakterystycznym elementem całości kompozycji jest to, że na początku słyszymy bardzo wysokie tony, a następnie całość schodzi o oktawę niżej. I to w zasadzie wszystko. Cały beat prezentuje się w taki sposób. Tu jeszcze fajne jest to, że w momencie, kiedy Reto wchodzi, całość znowu wraca do góry. Oj, tu ewidentnie brakuje jeszcze kilku efektów, ale przejdźmy do kolejnego bitu. A kolejnym bitem, który postaramy się odwzorować, będzie beat do kawałka Guzior Fala produkcji Bero. To było spore wyzwanie, bo ten beat zawiera troszeczkę więcej elementów, jest dużo bardziej rozbudowany, ale mam nadzieję, że mi się udało. Kolejny raz posłużymy się wtyczką Omnisphere, a preset, którego użyjemy, to Simple Mellow Organ, który brzmi w ten sposób. Są to bardzo charakterystyczne organy kościelne. Klasycznie ustawiłem sobie MIDI. Co ciekawe, nigdzie w internecie nie mogłem odnaleźć tego MIDI, musiałem je odtworzyć własnoręcznie, na słuch. MIDI to, podobnie jak w utworze Reto Billy the Kid, możemy spotkać w dwóch wariantach. W wariancie wysokim oraz niskim. I tak samo jak w utworze Reto Billy the Kid, najpierw jest wysoka wersja, a potem niska. Nie wiem, czy to jest jakiś trend, dajcie znać, jeżeli ktoś wie. Ale uznałem, że całość jest troszeczkę pusta i postanowiłem ją wypełnić bardzo fajnym syntezatorem. Bardzo fajnym elementem budującym klimat jest niski, mocny syntezator, który daje naprawdę poczucie takiego niepokoju. W sensie udało mi się go trochę odwzorować i brzmi on tak. I uważam, że jest to naprawdę bardzo klimatyczne. Dlatego uznałem, że fajnie będzie go wzbogacić kolejnym klimatycznym syntezatorem. A do całości szczęścia brakuje nam tylko efektów specjalnych, jakim są sweepy. No i co? Kolejny krok to już klasyka. Perka plus 808. No i oczywiście hi-hat. Piękne.
A i bardzo ważny element tego utworu, o którym wam nie powiedziałem, bardzo charakterystyczny element, to roll tak zwany na snare'ze i robi się to w taki sposób, że dajemy klasycznego snare'a, następnie rolujemy go do góry tak trochę. I to wtedy taki fajny efekt daje i to jest zawsze na końcówkach tutaj w tym utworze. I co ciekawe, kolejny raz, kiedy kończy nam się refren, wchodzi wysoka tonacja. Jeżeli chodzi o całość odcinka, to z tego bitu jestem chyba najbardziej zadowolony, bo miałem z nim najwięcej zabawy, najwięcej czasu na niego poświęciłem i chyba sam efekt też jest dużo lepszy. Oczywiście nie jest to wersja 1 do 1, bo nie posiadam tych sampli, a bardziej moja własna aranżacja. Jeżeli chcielibyście więcej odcinków tego typu, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę. Pamiętajcie, aby wejść w link w opisie, aby dowiedzieć się więcej na temat monitora LG Ultra Fine Display Ergo, bo warto, jest to bardzo fajny monitor, który znacznie ułatwia pracę. Dajcie również znać, jakie kolejne bity moglibyśmy przerobić oraz który z dzisiejszych wam się najbardziej podobał. To co? To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia. Hej!